Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral Gra. E, krótkie ogłoszenie z mojej strony. Niestety nie udało się e, nagrać odcinków, gdyż chodziłem do pracy. Nie było czasu, jak widzieliście, mogliście zobaczyć ostatnio. Był u mnie live Seven Daysa, we wtorek, w środę był live u Krystiana z Valheima, także, także no niestety, niestety. Wyjeżdżam, jadę do rodziny na wesele, także nie będzie mnie dziś, czyli piątek, sobota, niedziela. Będę dopiero w domu w poniedziałek, więc nie wiem, jak to będzie, ale obiecuję, że na pewno będziemy chcie-, będę chciał wrócić do Far Cry'a. Na pewno mam już jeden odcinek z Lego, ale nie zdążyłem go wrzucić z Michem, więc on prawdopodobnie wleci w poniedziałek. No i co? Oprócz Far Cry'a i oprócz Lego y, na moim kanale na pewno będziecie widzieć Valheima i Seven Daysa. Valheim będzie raczej w odcinkach, bo live robi Krystian, a Seven Days będzie u mnie jako streamy. No i myślę, że w przyszłym tygodniu, w któryś dzień będę chciał też wrócić do Wolfensteina. Także tyle ode mnie z informacji. Jeżeli byście chcieli, zapraszam do Krystiana na kanał. Dziś w piątek robi prawdopodobnie streama z Wiedźmina. Nie wiem, co będzie robił w weekend, więc możecie sobie posprawdzać. I w poniedziałek jest live u Krystiana z Wiedźmina, a we wtorek jest prawdopodobnie live u mnie z właśnie z Seven Daysa. Także tyle ode mnie. Ja jadę na wesele się pobawić. A wam życzę dobrego weekendu. Trzymajcie się.